Serwer. Widzisz, jestem na tym serwerze, bardzo fajny serwerek, jak widzisz. Są tu youtuberzy, że admini, no oczywiście musi być admin, bagerzy, czyli rangi, ludzie są po prostu. Tu. Dzisiaj pogram se, pobiję się, może się nie pobiję, ale porozdaję, ale otworzymy klucze, otworzymy trzy klucze, żeby nie było zbyt nudno, jak widzisz. Wiem, że dawno nie nagrywałam, więc sorry, widzu. Jak oglądasz to, to zasubskrybuj, masz tam na dole, żeby przycisk nie był biały, żeby przycisk nie był czerwony, tylko żeby był szary. Zapraszam cię na ten serwer, kolego, zostaw łapkę, bo zbieram na rangę, wiesz, no, youtuber. A na razie otwieram legendarną skrzynkę i mam pierwszy, co to było? Okej, nie wiem. No i fajerwereczki. No! Aha, zabrali mi fajerwerki. Widzowie, widzieliście to? Zabrali mi te fajerwerki. Okej, lecimy szybko.
Zaraz Kubańc.
Szybko. Pójdziemy se pobić się leciutko. Wiem, że nie mam seta zbyt dobry. Nie, no mam dobry. Dał mi kolega, więc trochę się pobiję, to nic. Takie trochę ciemniutko. Ojeju. Co chcesz? Wychodzisz? Wychodzisz? No dawaj, raz, dwa, trzy. Elo. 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 A! Boję się.
Hehe, boy.
Okej.
Miskin.
Tata, poczekaj chwilę! Okej, lecimy szybko. Pobić się nam trzeba. Ja, Jan, N, E, G, G. G. Okej, zaraz zaatakujemy. Dawaj.
No o ja.
Okej, lecimy, lecimy i hop, wychodzę. Idzie? Nie. Gaz, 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 gaz. O, o, o. A! Pff. Bijemy się i hopa. Hehe. O nie, o nie, ja żartowałem, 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 żartowałem. O, mam netherite.
Uciekam, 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 uciekam. O! Nie! Nie, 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 ja żartowałam, sorry, sorry, sorry. Sorry.
Wyjdź, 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 wyjdź!
Nie wyjdę. Uciekam, uciekam, gaz, gaz. Nie, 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 gościu, będziesz na odcinku. Nie, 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 please, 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 please. <laughs> Zginąłem. No i co zrobić, widzowie, gdy giniesz, a ci daje kolega item? No co zrobić? Ucieknąć. No najlepiej ucieknąć. Okej, ucieknąć, albo pójść i... nie wiem. Albo pójść i schować się za krzaczkiem jego gościu.
Ja nie chcę! Co?
Okej, lecimy. Pa, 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 pa. Kto mnie zabił? Lecimy na z piątki. Gaz, gaz, gaz. Elo. Albo może nie? Okej, dla was, widzowie, lecę. Tracę punkty już dla was. Wyszłem. Ale sprint. Aha, <laughs> zabił mnie. Iggy Biusz. Nie zabił jakiś. Iggy Bush. Iggy. A, punkciki tracę. Lecimy. Jakoś się wpisywało to... Jak? Nie wiem. Okej, lecimy. Może tam pójdę. O, nie. Trzeba warp. Jakoś tak. TP. Bezpieczna. O, o, o. Tylko nie mam kilofu, to ja nie mam jak to zbyt bardzo kopać. Kit weźmiemy. O. Okej. Okej, bierzemy se, ubierzemy oczywiście. Czemu miałem coś takiego, widzieliście? Okej, ubieramy, kopiemy.
A tu mogę cię zabić?
Okej, o, dzięki.
Ale fajnie.
Uuu, nie zabieraj mi. Dzięki. Dzięki, kościół. On się nazywa Ziom 2115.
Ej, daj, powiedz jej, powiedz znowu 1-1, jak jeszcze...
Okej, kopiemy, kopiemy. O, dzięki. <gasps> Dzięki, dzięki, dzięki. Ojej, ojej. Ojeju, widzowie, widzicie to?
Jejku. Jaki miły gościu jest. Jest, widzowie, cieszę się. I lecimy na spawna. Kupując rangi naszemu serwerowi. No nie mojemu, ale no może kiedyś będzie mój. Nie no, żartuję, widzowie.